Hejka, witam was y, w takim filmiku informacyjnym, można powiedzieć. Y, tak, chciałem was, was poinformować, że będę robił i, y, layouty tr- y, na YouTube dla każdego za darmo, wystarczy y, łapka w górę pod tym filmikiem i subskrypcja mojego kanału. Y, no i, no i po prostu napiszę się, z jakich gier ma być, mają być postacie, mm, co tam ma być ogólnie, jaki napis po boku ma być, jeśli w ogóle ma być. No i tyle. Yy, tak, jest taki mały ten, mały napis na tym będzie, na tym waszym layoutie, będzie taki mały napis y, layout by mm, Crist jeden dziewięć dziewięć osiem, y, ale to jest taki malutki, mało widoczny. Ja was, ja wam pokażę, za chw- teraz wam się wyświetla y, właśnie jak to będzie wyglądać. Tutaj wam się wyświetla y, przykładowe intro, jakie zrobiłem, y, przykładowy layout, jaki zrobiłem i właśnie ten napis, to jest taki, no wam się tutaj wyświetla. Nie widać go bardzo, a no i nie przeszkadza chyba, myślę. Yy, no tak, no więc w tym filmiku to wszystko. No i zapraszam do oceniania, komentowania, subskrybowania i hej.